W jaki sposób najlepiej wymyślić w ogóle koncept książki? No i czemu w ogóle ja o tym mam Wam doradzać? Przygotowałem sobie takie małe rekwizyty obok i te rekwizyty nazywają się książki napisane przez Marcina Osmana. Mam ich w ręku tutaj 2, 4, 6. Napisałem 6 książek, a dokładniej 7. Jedna się skończyła nakład, więc będziemy robili dodruk. I czemu Wam o tym mówię? Żeby też Wam pokazać, jakie są opcje na wymyślanie książek, na ich tworzenie, posiłkując się tymi przykładami w postaci moich konkretnych case study. Cała droga wydawnicza i autorska Marcina Osmana rozpoczęła się od książki pod tytułem Biznes Ci ucieka. Ta książka powstała z potrzeby rynku, potrzeby czytelników. I cały mój biznes powstał właśnie od tej książki, już ponad lat temu 5. I rozpocznę, żeby Wam pokazać moją historię z pierwszym produktem książkowym, jak w ogóle takie coś wymyślić. Być może część z Was już ma w głowie chęć wydania książki i marzyła o tym zawsze, albo ten pomysł pojawił się w pewnym momencie Waszego życia i prawdopodobnie odsuwaliście czy odsuwacie w czasie datę, w którym książka to jest w Waszej głowie, w Waszym sercu, będzie podana światu i będzie mogła być wydrukowana i tak będziecie sobie mogli ją w ręku trzymać, tak jak teraz ja to robię. Tak u mnie było, że powiedziałem sobie, dobra, napiszę książkę. Wiedziałem, że to będzie książka z kategorii biznes marketing, bo to było moim głównym obszarem zainteresowania i działania. Więc moje książka, bardzo ogólny temat, zawęziłem do branży, jaką chcę reprezentować, czyli biznes marketing. Ale dalej w ramach tej tematyki można stworzyć miliard przeróżnych tytułów i 100 tysięcy wersji tych książek, więc jak znaleźć pomysł, jak wymyślić pomysł na tę swoją własną książkę. Mi tutaj z pomocą przyszli moi ludzie, moi znajomi, klienci, moja społeczność i działo się to w czasach, gdy ten internet był znacznie mniej rozwinięty, czyli teraz jest łatwiej, bo masz Facebooka, Instagrama, YouTube'a, możesz pytać tysiące ludzi w internecie, czego oni od ciebie potrzebują. I pomysł na wymyślenie książki to jest zderzenie tego, co ty chcesz dać światu jako autor, z tym, co świat od ciebie chce otrzymać. I teraz to jest bardzo ważne, bo jeżeli te dwie rzeczy się rozjadą, a nie będą jechały jednotorowo, no to będziemy mieli katastrofę wydawniczą. O co mi chodzi? Jeżeli twoją pasją, tak jak moją, jest biznes marketing, no to muszę znaleźć problemy biznesowe i marketingowe społeczności po drugiej stronie, czyli moich widzów, słuchaczy, moich znajomych czy moich klientów i na te potrzeby moją wiedzą się podzielić. Czyli gdybym opisywał moje pomysły marketingowe czy biznesowe bez uwzględnienia potrzeb albo języka, jakiego muszę używać, żeby potencjalni czytelnicy mogli to zrozumieć, to tej książki nikt by nie kupił. Tak samo w drugą stronę. Gdyby moje otoczenie chciało książkę na przykład o pozycjonowaniu w Google. To nie jest moja kompetencja. Ja bym się naginał czy zmuszał, żeby taki temat im podawać, to również mielibyśmy idealny przepis na katastrofę wydawniczą. Czyli chodzi o to, żebyście połączyli to, co wy chcecie dać światu, z tym, czego świat od was potrzebuje. No i to jest w kategoriach wymyślania bardzo prosty framework, czy taka rama, która pozwoli wam być bardziej skutecznym czy spójnym z tym, co chcecie światu przekazać. Jeżeli mówimy o książkach, które są nie biznesowe, nie marketingowe, dajmy na to, to będzie powieść albo bajka dla dzieci, albo tom wierszy. To również ta rama będzie działała. Ale jak sprawić, czy ludzie będą chcieli ode mnie tych wierszy? No bardzo prosto, będzie o tym w kolejnym bloku. Natomiast to wymyślenie, czy ja chcę być autorem wierszy, czy ja chcę być autorem erotyków, autorem książek biznesowych, autorem książek technicznych, jest na początku waszą decyzją. I drugim krokiem jest szukanie, czy decyzja, jaką podjąłeś, jest tym, czego potrzebuje tak naprawdę rynek po drugiej stronie. Często będę używał słowa rynek, odnosząc się do czytelnika końcowego, ale również gdy mówię czytelnik, mam na myśli osobę, która u Was wydała pieniądze na ten projekt biznesowy. I też od razu zaadresuję ogromny mit, który panuje we wszechświecie, że, uwaga, uwaga, na książkach się nie zarabia, albo że autor musi być biedny. I od samego początku podnoszę te argumenty, obiekcje, żeby Wam powiedzieć, że jest zupełnie inaczej, jeżeli zaprojektujemy sobie naszą drogę wydawniczą w odpowiedni sposób. To znaczy, punkt pierwszy jest taki. Określam sobie branżę czy tematykę, którą chcę adresować moją książką. Punkt drugi, określam sobie, co chcę dać światu i czego ten świat ode mnie może potrzebować w ramach mojej ekspertyzy. No i trzecim krokiem jest zweryfikowanie, czy ja potrafię na tej książce zarobić przy użyciu ogólnodostępnych narzędzi. Też Wam pokażę w kolejnych częściach odpowiedź na pytania, czy robić książkę samemu, czy z wydawcą. Spokojnie o tym będzie dalej. I to jest pierwszy etap wymyślania. I zazwyczaj jest tak, że ludzie mają pomysły na książkę. Natomiast gdyby się okazało, że ty takiego pomysłu nie masz, zero, tylko masz chęć książki, ale nie masz pojęcia, o czym pisać, to tutaj z pomocą przychodzi nam Todd Henry, mój mistrz, którego Wam teraz pokażę okładeczkę książki. Kreatywności na zawołanie. Todd Henry, książka Kreatywność na zawołanie. I teraz co ten pan powiedział mi wiele lat temu, że jestem w stanie teraz z rękawa sypać pomysłami na książki, tym w jaki sposób te książki będą powstawać. Kreatywność to jest umiejętność, to jest mięsień, który można trenować. A zatem, żeby wydobyć z Was pomysł na książkę, albo jeszcze inaczej, żebyś Ty sam potrafił, potrafiła wydobyć z siebie pomysł na książkę, to wystarczy trenować swoją kreatywność i Zadawać sobie pomysły, zadawać sobie problemy, gdzie trzeba wygenerować pomysły na ten problem. Czyli przykład. Chcę napisać bajkę. Okej, spoko. I szukam pomysłu na bohatera. No to kreatywność polega właśnie na tym, żeby potrafić wygenerować i zmusić się do często abstrakcyjnego burzomózgowania, aby wykreować 15, a może 30, a może 100 sposobów na to, jak ten bohater ma wyglądać, jak ma się zachowywać. No i na początku jest łatwo, no bo to jest pomysł, że to będzie pirat, że to będzie cowboy, że to będzie samotny jeździec, że to będzie ktoś, kto jest porzucony w jakiejś miłości nieszczęśliwej i tak dalej, i tak dalej. Są pierwsze kroki. I kreatywność trenowana pozwala na to, żeby można było tych pomysłów generować 5, 50, 100 i 200. I cały trening kreatywności, którą rekomenduję każdemu autorowi, wydawcy, przedsiębiorcy, polega na tym, że codziennie siadasz jak do treningu na siłowni, czy do treningu u siebie w domu na macie, że musisz w tym treningu zrobić, nie wiem, 15 powtórzeń ciężarkiem. To tak jest w przypadku kreatywności, że musisz wygenerować 15 pomysłów na to, jak ta postać musi wyglądać, albo jakie będzie zakończenie, albo skąd weźmiesz pieniądze na wydanie tej książki. I na początku jest trudno, ale uwierzcie mi, że wystarczy pójść tą drogą kreatywnego, twórczego, tej kreatywnej siłowni, że można było znaleźć odpowiedź na najczęstsze pytania, w jaki sposób wymyślić książkę, temat, sposób dystrybucji czy marketing. I moja ogromna pewność, że tak właśnie jest, polega na tym, że oprócz tego, że napisałem 7 książek, no to wydaliśmy ich kilkadziesiąt. Wydaliśmy amerykańskie bestsellery i mówię wam o tym po to, żebyście zobaczyli, że naprawdę to, co wam mówię, jest przetestowane w praktyce i cała ta wiedza procentuje sprzedaniem kilkuset tysięcy egzemplarzy książek na przestrzeni ostatnich lat. I to jest możliwe dzięki temu, że cały ten proces, jaki wam tutaj pokazuję etapami, po prostu działa. No i mamy omówiony blok pierwszy, czyli jak wymyślić siebie jako autora, czy jak wymyślić siebie jako twórcę, dystrybutora. I teraz w tym momencie skoczy Patryk i on dopyta mnie o to, czego on nie rozumie, abyśmy mieli jeszcze większą pewność, że możemy iść dalej. Także Patryku, halo, halo ze studia.
Marcinie, powiedz mi, no bo to mi się też kojarzy na przykład z pisaniem magisterki, nie? Że chcemy się za coś zabrać, ale nagle przychodzi już ten moment, kiedy mamy długopis w ręku albo rękę na klawiaturze i przychodzi ta twórcza niemoc. Takie, aj, jak zacząć w ogóle, to tyle stron, to tyle będzie czasu, a teraz nie mogę, to mnie rozprasza. Jak stworzyć sobie idealne warunki do tego, żeby po prostu pisać skutecznie i żeby wszystkie te takie dystraktory, które nam się pojawiają, to likwidować. Jakie masz takie narzędzia, które u ciebie skutkują i z racji, że znasz wielu twórców, co słyszałeś, że u innych skutkuje?
Mhm.
Często słyszę, że ludzie porównują tworzenie książki do pisania magisterki, natomiast to jest zupełnie coś innego. Po pierwsze, twoją książkę chcesz sam napisać, a nie jesteś zmuszony tym, co ci ktoś narzucił jako ramę. Sam musisz stworzyć swoją ramę i to też jest wyzwaniem. Czyli to, że masz pełną wolność jako twórca, możesz o wszystkim napisać, jest dla wielu osób również problemem, no bo jak nie ma jakichś granic, no to tak plątamy się między różnymi pomysłami. I teraz, zanim przystąpimy do pracy, samego pisania, gdzie się zanurzymy w pisanie książki przez miesiąc, pół roku, a może i jeszcze 89 lat, musimy wykonać kolejną rzecz, którą płynnie dzięki Patryk przechodzimy płynnie do drugiego bloku tematycznego, który pozwoli Wam oszczędzić bardzo dużo czasu. I ten blok polega na zwalidowaniu, czy Wasz pomysł, koncepcja Wasza jest przydatna w ogóle światu.